Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz Auto kropka P L. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Audi Q trzy Coupé z dwa tysiące dwudziestego piątego. Zainstalowaliśmy tutaj CanLocka w wersji Pro. Wersja Pro została wyposażona w taką dodatkową funkcję jak powiadomienie na telefon, jeśli wyzwoli się nawet fabryczny alarm. Nie tylko nasze urządzenie, ale fabryczny alarm. Ja teraz zademonstruję, może to. Zasymuluję włamanie. Próbuję się tam. Alarm fabryczny się wzbudził. I za chwileczkę zostaliśmy powiadomieni, że jest alarm. I to była pierwsza bariera dla złodzieja. Drugą barierą dla złodzieja jest to, że o, nawet mamy kluczyk ze sobą. Jeśli będzie próbował odpalić samochód, nie mając ani breloka, ani aplikacji w telefonie, czy też nie znając kodu PIN do rozblokowania samochodu, też włączy się nam w samochodzie alarm i reakcja będzie taka sama. O, właśnie się włączył. I reakcja będzie taka sama, że ja sobie to pozwolę wyłączyć, że powiadomi nas na telefon, że jest próba odpalenia samochodu, więc to jest już druga bariera dla, dla złodzieja, żeby no, nie odjechał pojazdem. I gdyby też złodziejowi przyszło do głowy, aby wciągnąć to auto, ten samochód nasz na lawetę, to jest czujnik przechyłu, więc w sytuacji, kiedy samochód jedzie pod kątem, jest wciągany, też wyzwala się alarm w naszym urządzeniu i też właściciel jest poinformowany e, informacją na telefon i es em esem z lokalizacją pojazdu. I tu widzieliście, jak nasz system reaguje na próbę kradzieży, jak reaguje na złodzieja. A teraz pokażę, jak, jak właściciel korzysta z samochodu i jak działa zabezpieczenie. Jeśli właściciel będzie miał ze sobą breloka, czy też aplikację w telefonie, działa to w sposób następujący, czyli właściciel przychodzi, otwiera samochód, wsiada i odpala. Samochód odpala, jest gotowy do jazdy. Nie ma żadnych alarmów, po prostu użytkujemy samochód tak jak do tej pory, bez zabezpieczenia.
Zabezpiecz Auto kropka P L. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.